Jest jeszcze ciekawa wypowiedź pana Tomasza Lisa. Jak wiemy, pan Tomasz Lis zdaje się miał udar, jego mózg tak nie funkcjonuje, jak pewnie pan Tomasz by chciał. Oczywiście bardzo ładnie pan Tomasz Lis wyszedł z tego schorzenia, ale proszę państwa, dziwi mnie taka wypowiedź. Bracia i siostry Ukraińcy, jako obywatel R P z całego serca przepraszam za głupią wypowiedź prezydenckiego ministra. Chodzi o, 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 o tą pomoc dla Ukrainy. Szanujemy was, podziwiamy i jesteśmy całym sercem z wami. I tak zostanie do końca, mówi piewca e, e, Platformy, tak? No bo to, to tak jak Gadowski udaje, że nie popiera PiSu, to Lis udaje, że nie popiera Platformy. Proszę Państwa, e, a za co my mamy jako zwykli obywatele? Proszę Państwa, on, on tu patrzcie, jak, jak on kłamie. Jako obywatel, to nie jest, to jest aparatczyk, to jest, to jest naganiacz, to nie jest zwykły obywatel, to jest przedstawiciel systemu, który to system bardzo ładnie mu pomógł, bo ja znam ludzi po udarze, którzy, proszę Państwa, nie władają tak sprawnie mózgiem jak pan Lis. Miał, miał dużo szczęścia. No to, proszę Państwa, trzeba by zapytać Ukraińców, czy, czy oni są rzeczywiście tacy nieświadomi tego, co się dzieje? Są bardzo świadomi tego, co się dzieje, szczególnie ostatnio zmądrzeli. Oni już nie garną się tak do tej obrony ojczyzny, jak to u nich nazywano, tylko widzą, że to jest po prostu wysyłanie ich na rzeź. Że ich władze stanowią dla nich większe zagrożenie niż jakaś tam Rosja. Bo, proszę Państwa, no, ludzie tacy są, jacy są. Ja rozumiem, że nie wszyscy. Ale co ma jakiś facet gdzieś z obwodu lwowskiego, czy, yy, czy nawet tam kijowskiego, co on ma wspólnego z, z tą wojną? On, on chce normalnie żyć, ale nie może, bo go złapią i wywiozą, a tam zginie. Ja dla, mam dla Państwa fajne wyznanie jeńca ukraińskiego, który jest bardzo przytomny i no, widać, że bezstresowo opowiada sytuację. Proszę Państwa, łeb spada.
По воєнкомату. Воєнкомат, на воєнкомат, Бережанський воєнкомат мене визвав, я прийшов на воєнкомат і сказали, буде служити.
Wojenkomat, czyli W C R mnie zawinął.
Я кажу, в мене внуки два там, я не можу так служити, бігати, вже літа не ті.
Poszedłem tam i mi powiedzieli, będziesz służył. Ja mu tłumaczyłem im, że ja nie mogę, bo mam zdrowie nie, nie halo.
І для тебе знайдеться робота. А знайшлась робота сорок другий відправляти на передову.
Spokojnie, nawet dla ciebie chorego się znajdzie jakaś tam praca.
No i wysłali mnie na pierwszą linię.
Офіцери сорок так. Так нормально ті віднесли. Я вже сказав, туди не піду, там треба йти пішком три кілометри. І нести сухпайки на чотири дня і воду, і зброю, амуніцію, бронежилет.
Mówił dowódcy, że nie może tam iść, bo ma zdrowie fatalne, nie może przejść tych trzech kilometrów.
Ні, ти там не підеш, ти будеш тут ззаді, що не треба багато йти. А приїхав туди, сказали туди.
No, okazało się, że obiecali mu, że nie pójdzie na tą pierwszą linię, ale puścili go na pierwszą linię.
Призивався в чотирнадцяту бригаду, проходив у Володимирі, був, потім Володимир призвався, в Ровно проходив підготовку, тоді з Ровно переїхали в Чинджоу. Ні, знову Володимир, десь з Володимира в Чинджоу. Тоді то Надвір'янська, в Надвірні був штаб, тоді звідти переїхав у Францію, ні, в Львівський полігон на Львівський, в Старичі, та знаєте, той за Союзу.
No, teraz opowiada, że miał to przygotowanie wojskowe. No, jeździli do różnych miejscowości.
Звідти з Старич відправили в Францію, таке саме старого, не знаю, що вони мене хотіли вчити там.
Lwowski poligon, we, we Francji nawet go szkolili.
Був у Франції три неділі. Приїхав з Франції, відправили сюди. Як у совєтській армії служив, то було більше підготовки, в мене я ще був молодший, як зараз в Україні.
No i od razu z Francji na pierwszą linię.
Яка там підготовка? Автомати дали стріляти. Помощник гранатометника, я ж повинен був стріляти з нього.
Mówi, że on jeszcze był w armii Związku Radzieckiego i mówi, to była, to było przygotowanie, to była podgotowka.
А мені дали одну гранату бойову, і то осічка була. Вона не вистрілила. А во Франції нічого. Во Франції то таке.
Ale to, co nam tu teraz zrobili, to, to było coś dziwnego.
Получили, як захватили ті будинки, ті вулиці, і все. Там в Франції робочий день, в них контрактники, офіцери, все по розпорядку, година і все. Слабусінько на зеро майже, бо то не є уровень підрозділення, яке йде на передову, що йти з автоматами і магазинами до них.
Ogólnie tam godzina była jakiegoś szkolenia w Francji.
Нормально, мене зустріли, я йшов, мені треба відпочити, вони мені дали перепочити по дорозі, бо там треба було йти далеко. Віддихав, води дали попити, так як показав. На командному пункті, напевне. На передовій не було. На передовій назначили старшим, старшим солдата, рядового.
Na pierwszej linii oczywiście nie było żadnych dowódców.
Буде старший, дали йому рацію і все. Мене до, до моїх командирів, воно в мене було погане відношення і залишається такою. Настрою свого підрозділення на таку малюсеньку троєчку. Ну а що? Люди, які відказників, зо сто чоловік з роти, є десять відказників, може одинадцять чи дванадцять. О, то як можна оцінювати? В окопах що остались. Ну я кажу, маєте свою думку, думайте головою. Я свій вибір зробив, я здався і прийшов. Здався.
No i apeluję na koniec, przepraszam, części nie zrozumiałem, apeluję na koniec, żeby, żeby po prostu no, zrobić tak, jak on zrobił. No, ja się po prostu poddałem i, i proszę Państwa, dzięki temu żyję. Dzięki temu żyję. Także, panie Lis, Ukraińcy doskonale wiedzą, co tu się odwaliło na Ukrainie. No, minęło już tyle czasu, że nawet głupi pokojarzy fakty. No, panu wybaczam, panu wybaczam.
A jeżeli Państwo macie jakieś wątpliwości, że on na przykład w niewoli jest i no, nie wypada mu inaczej powiedzieć, no bo tam czekają z karabinem, żeby go zastrzelić, no to tu mamy takiego Ukraińca, który jeszcze do niewoli się nie dostał i klnie własne władze.
До депутатів обласної ради, адміністрації військової. Всі ви повинні зараз бути там, перевернути з ніг на голову, не будувати всяку, всякі стадіони, які не нужні.
Do wszystkich dowódców, deputatów.
Тому що через півроку при таких темпах наступу з такою дебільною армією, яка засіває просто металом, скоро не буде кому це будувати. Ви, ви це повинні зрозуміти. Вас скоро будуть виловлювати всіх на вулиці, кожного чоловіка, бо немає вже роти не укомплектовані.
No proszę Państwa, tego się nawet nie da przetłumaczyć, bo to jest wszystko takim językiem wykrzykiwane. Ten facet aż płacze. A Lis przeprasza? Przepraszam bardzo, panie Lis, czy mi się wydaje, czy pan, jak i inni też, cały czas nie próbujecie popchnąć tych biednych Ukraińców na śmierć? Wy w imieniu zwykłych obywateli przepraszacie? Ukraińcy doskonale zdają sobie sprawę z tego, kto ich popycha do wojny. Ich władze i też władze takich krajów jak Polska. Ukraińcy szybko się zorientują, że do tego ich ludobójstwa popychali ich też polscy oficjele. Oni sobie, oni sobie to wszystko poukładają. Zbyt dużo czasu już upłynęło, żeby tego sobie w głowie nie poukładać. Na razie, na razie Ukraińcy psioczą na ich władze. Ale przecież polskie władze też się do tego przyczyniają. Też im obiecywali jakieś dziwne rzeczy, wolność i tak dalej. Majdany im zrobili. Proszę Państwa, no Ukraińcy jacy są, tacy są, ale zbyt dużo już jest dowodów na to, co tu jest grane. No odbywa się ludobójstwo Ukraińców.